Czy śledzisz transfery?
Ja nie lubię ryb.
Jako że trwa okno transferowe, wlatuje quiz transferowy i tym razem wziąłem sobie na tapet piłkarzy, którzy byli omawiani podczas naszych centrum transferowych. Czyli teraz pytanie, czy Adam dobrze się przygotowywał i czy Krzywy śledził?
Ha!
O które nazwiska chodzi? Większość tych filmów montował Krzywy, więc może akurat.
Będzie wesoło.
Nie będzie to oczywiście dotyczyło aktualnych transferów tych postaci, no bo część z
Będzie wesoło.
Wiadomo.
nich nie jest potwierdzona, a poza tym byłoby to zbyt łatwe, tylko przeszłościowych. Więc z tego tytułu kwestia tutaj
Okej.
Będzie zabawa.
waszej znajomości pewnych karier piłkarskich.
Będzie zabawa i...
Ja tylko szybko jeszcze przypomnę o wszystkich linkach w opisie. Tam wiadomo, bonus od sponsora naszego kanału, czyli od Fortuny.
Tak.
Nasz kanał nowy.
Wbijajcie, zapoznawajcie się. No i nasz nowy kanał Quizersi. Tak, wczoraj wylądował Miasto Quiz, a jutro wyląduje Teledysko Quiz.
Tak, tak. Tym razem polska edycja będzie.
Teledysko.
Polska edycja, polskie seriale.
Ja przygotowywałem.
Dobra. A, jeszcze w zasadzie taka mała modyfikacja.
Czemu polskie seriale? Nie spoileruj, to polskie seriale
To nie seriale.
Powiedziałem seriale?
dopiero będą za jakiś czas.
Powiedziałem seriale?
Tak, polska edycja, polskie seriale, tak powiedział.
Kto, tak? Aha, chodzi o polskie teledyski.
A teledyski.
No.
Jeszcze mała modyfikacja odnośnie dzisiejszego quizu. Mianowicie pojawia się kwota transferu.
Okej. I co, my ją mamy podać?
I jesteście w stanie dobyć, tak, jesteście w stanie zdobyć dodatkowy punkt,
Kto
Czyli 3
jeżeli
bliżej?
punkty.
nie kto bliżej, bo to by było bez sensu. Zdobywa punkt ta osoba, która wskaże kwotę przy zachowaniu błędu 5 milionów.
A, do 5, tak. No dobra, dobra, no bo jakby strzelanie w...
Ale w euro jest wszystko, rozumiem.
W euro jest wszystko.
Autentycznie jakby...
Nie, to dlatego faktycznie trzeba się wykazać jakąś wiedzą, a
Czyli 3 punkty są do zdobycia.
Dobra, dobra, zobaczymy.
przynajmniej odpowiednio umieć skojarzyć. Dobra, lecimy do pierwszego przykładu. Dość prosty.
Çaglar Soyuncu.
Soyuncu. Soyuncu. Soyuncu.
O kurde. Oj, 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 oj.
Do Leicester. Skąd, kiedy i za jaką kwotę? Oczywiście nie musicie podawać tej kwoty.
Kurde, nie mam pojęcia.
Możecie, nie musicie. Tutaj można zdobyć dodatkowy punkt. Wiadomo, że jest to zdecydowanie trudniejsze. Niesamowicie ma zarysowane te kości policzkowe, nie?
Bardzo, Lord Farquaad. Lord Farquaad świata piłki nożnej. Naprawdę to jest niepowtarzalna postać. Ale kurczę, mam dziurę, bo... Czaglar.
Brzmi jak jakiś czar.
U mnie wszystko to jest strzał.
Czaglar.
A woda Czeglara.
Awada Czaglara? Awada Balenciaga.
Awada Czaglara Soyuncza. Awada Czaglara Soyuncza. Soyunczy. Dobra.
Jak się czyta te znaki diakrytyczne? Y?
Soyunczy?
To jest y? Takie?
Właśnie nie wiem dokładnie jak, ale wiem, że tak. Że nie wiem.
Brzmi to po chińsku.
Niektórzy mówią Soyuncu, ale Soyuncu bardziej. Z którego on mam taką dziurę teraz?
Dobra, dwa, jeszcze rok, tak?
No tak, klasycznie.
No dobra, to nie jest to, nie przypomnę sobie teraz. Na MIC to nie jest Nicea, to co to jest?
Myślałem, że napisałeś nic.
Dałem Besiktas, 19 rok, 5 milionów euro.
Besiktas 2019 się zgadzacie? Jest to 2018, 21 milionów i Freiburg.
2018, kurczę, Freiburg, tak, Freiburg, kurczę.
A Freiburg, rzeczywiście.
Czerwone jakieś przebłyski miałem.
Więc tutaj w ogóle wam się nie udało.
Nic.
21, jeszcze dużo milionów, naprawdę, za dużo przychodził Czelar.
No. Zdziwiła mnie trochę ta kwota transferowa.
Szkoda, bo zmieniłem z 2018, miałbym jeden punkt.
Tak, widziałem, ale to byłby strzał bezsensowny. Więc bardzo dobrze, że się nie udało.
Dlaczego?
No bo tak naprawdę nie wiedziałeś, skąd przychodził.
No, ale wiedziałem, ale wiesz, chodzi o rewir czasowy, że do tego się odnoszę.
Dałeś Nicę, a to był niemiecki.
Lećmy dalej.
Do drugiej rundy. Christensen. To jest stosunkowo chyba świeżo co omawiany transfer, bo wczoraj? Czy przedwczoraj? Przedwczoraj chyba, tak?
Przedwczoraj. No, jakoś tak.
Poniedziałek. Niedzielę. Czekaj, kiedy było to centrum transferowe? Wczoraj.
Wczoraj.
On wczorajszy, tak, wczorajszy.
Poniedziałek. I chyba wczoraj pamiętam coś, że robiłem grafikę pod to.
Był Christensen, tak.
Tak, nie, mówiłem o przenosinach z Leeds do Romy, to prawda. <clears throat> No przyznam szczerze, że nie wgryzałem się w Christensena, aczkolwiek wcześniej, w trakcie sezonu o nim czytałem bardziej.
Końcowej klasyfikacji. No to co, weryfikujemy.
Więc Erasmus mi się wydaje, że z Kopenhagi, ale to jest też wydawanie się, to nie jest pewność.
Ja dałem Sturm Graz. Nie mam pojęcia.
Jest to Ajax.
Ajax,
5 milionów,
O.
faktycznie.
więc Krzywy tutaj zdobywa punkt.
5 milionów, ja mam 8 też.
Ty też zdobywasz, bo to jest w ten margines błędu.
Też, tak.
W widłach. Niestety o rok się pomyliłem. Ty miałeś który?
Ja też o rok.
2019 też rok.
18. No dobra.
Czyli mamy dwa punkty. Nie, punkt, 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 punkt.
Jeden. Po jednym punkcie. Rozpoczęliśmy grubo, słuchajcie.
Po jednym punkcie. I runda trzecia.
Quiz transferowy.
Carrasco. Skąd trafiał? Znaczy dokąd trafiał z Atletico Madryt?
Rok ciężko zidentyfikować.
To wówczas dobrze zapowiadający się projekt, który dziś chyba możemy określić mianem fiaska.
Fiaska. No tak, bo wycofała się inwestycja rządowa z tego, ale no nie wiem, czy to jest rok dobry, 2018 chyba.
2018, 30 milionów Krzywy idealnie trafił, ale niestety nie trafił z klubem.
Talien. Kurczę.
No nie, ja nie wiedziałem.
O, to też idealnie, dobrze, czyli Adam 2 punkty, Krzywy 1.
Punkt.
Znowu o rok, przeklęty rok. Powinieneś tak jak w przypadku kwot dawać też widły na lata.
Nie, to nie wolno.
Jeden rok i...
3-2.
Czwóreczka. Ziyech. Zjesz. Do Ajaxu tym razem. Odpowiedzi się pojawiły na tabliczkach. Teraz jeszcze rozmyślanie nad kwotą.
Jak mi pokażesz ten klub, to mnie oświeci. To nie jest ten klub.
Ale ja mam tylko do ciebie pytanie, dlaczego ty masz dwie kwoty zapisane na tabliczce?
Nie, to jest rok. Czemu? Nie rozumiem.
Twente.
Aha, ojeju.
Utrecht, a jest to Twente.
Utrecht, kurczę. A Twente jednak.
Tak, więc 11 milionów. Tutaj nie wiem, czy się komuś udało, czy nie.
Nie, mi milion zabrakło.
2016, znowu się pomyliłem o ten. A ja mam dyszkę.
Ale udało ci się z...
Masz punkt.
Tak, dwa, no. Nie, niedaleko.
Czyli Adam dwa punkty, a ja...
Wślizgnąłem się.
Ty jeden.
Nie, ja nic.
To jest nic.
Nic.
Nic. Znowu bez punktu za rok transferu.
Ojajaj.
Dobra, to piątka. Guerreiro.
No i to jest właśnie hamuwa, bo to jest takie, kurczę, zawsze mam problem.
Do Borussii.
Początki Rafy. Początki Rafy.
Koralowej.
Wydaje mi się, że to jest ten klub.
Podobno.
Ale czy tam było coś po drodze, czy nie?
No dobra, to co? Zapisane? Wszystkie odpowiedzi.
Coś tam mam, ale...
Pokażcie. Daliście ten sam klub.
Kon, tak.
O.
2016 albo
Miałem
Ale
17, ale chyba
16.
pominęliście jeden klub.
16. Wiem, po drodze był tylko
O, Lorient.
Lorient.
Lorient, tak, Lorient był.
Lorient. 12 milionów, Krzywy i Adam zdobywacie punkt za transfer i 2016, więc również za rok tym razem Adam.
Nice. No, Adam tak, ja nie.
2.
Czyli 2, Krzywy 1.
Ojej.
Mamy tym samym 7-3.
Tak. Te kwoty mnie ratują, żebym jakiekolwiek punkty mógł dostać w grę.
Runda szósta.
Momo, kurczę, i to jest hamówka też.
O ja.
Pod względem klubu, czy pod względem roku, czy pod względem kwoty?
Mahmoud Dahoud.
Wszystkiego.
Pod względem wszystkiego to jest taki właśnie, Momo jest taki nieciekawy dość. Nie wiem, to jest totalny strzał, naprawdę, Dahoud to jest dramat. 10 milionów Kaiserslautern 2018.
Niestety nie udało wam się z klubem, bo była to Mönchengladbach 2017, więc Krzywy tym razem ok.
2017, brawo Krzywy.
I niestety za kwotę transferu nie
Adam ma,
Jest!
dostajesz, Adam dostaje jeden punkt.
Adam.
<laughs> Nie, niesamowite.
No, ale to też trzeba mniej więcej wiedzieć, w jaki pułap tutaj strzelać.
Dużo kosztował.
Czyli co, ile? Jeden, tak? Jeden punkt.
Jeden punkt.
8.
Runda siódma.
Evan Dika, o Boże.
Ndika. Ndika.
Nie mam zielonego pojęcia.
Do Eintrachtu. Skąd? No, bo to jest dość trudny klub.
Nie wiem, dlaczego chodzi mi po głowie nie rodzimy grunt. Chodzi mi po głowie, już mogę to powiedzieć, bo Krzywy zapisał.
No, powiedz, powiedz.
No.
Portugalia mi chodzi po głowie.
No nie jest to Portugalia.
I tak bym mnie nie zapisał, ale nie wiem, dlaczego mi chodzi po głowie. Coś z czymś mi się wiąże, ale czekaj. Strzelę sobie w rodzimy jednak. Tylko...
Może Rafa ci cały czas chodzi po głowie.
Dobra, nie, bo to jest skojarzenie koszulkowe.
No dalej się to samo. Więc prawdopodobnie oddziałuje na was właśnie ten Eintracht.
Ale ja jeszcze biorę, kwota. Dobra, 15.
Nice daliście obaj, tak? No więc
Mhm.
To nie jest nic, nie, nie, nie.
bardzo możliwe, że to jest tutaj sugestia Eintrachtowych
Trochę
Nie, tak, w
barw.
tak, no.
głowie się pojawia Auxerre za 5.
Jest to Auxerre i 5,5 miliona, Krzywy 2 punkty, 2018 rok, Adam nic.
O, 2 punkty mam.
0.
Więc nadrabianko Krzywy 8-6.
No. Aha, dobra, no, faktycznie.
Tak.
8-6. Jeszcze kilka przykładów, więc masz szansę albo na wyrównanie, albo nawet na przegonienie Adama.
No, zobaczymy.
Ósemka. Raja do Brentford. Skąd? I kiedy? I za ile?
Ajajaj.
Pokaż, jestem ciekawy, gdzie zapisałeś. Okay. No i tutaj was zaskoczę, bo nie jest to grunt hiszpański.
Nie jest to Hiszpania.
To jest Anglia. I to jest Blackburn
Okej.
Blackburn.
i 3,35, więc Adam tutaj uzyskuje punkt za rok i za kwotę.
O, 2 punkty Adam, no.
Ale no też byłem zdziwiony z tym Blackburn.
Mała, mała kwota to była transferu, ale kurczę, zapomniałem o Blackburn całkowicie.
Runda dziewiąta w takim razie, a w niej ktoś, kto już się pojawiał u nas podczas quizów transferowych, jestem niemalże pewny. Tylko nie wiem, czy to było w tym kierunku, czy w drugim.
Yuri.
Tak więc teraz transfer z Anderlechtu Tielemansa dokąd? Odpowiedzi się tworzą.
Krzywy zdecydowanie szybciej działa niż Adam.
Ale punktowo gorzej działam.
Ale skojarzeniowo tutaj starasz się to wszystko łączyć.
Przepraszam. Akurat kluby wiążą dobrze. Ale rok i kwota to jest coś gorszego w tym przypadku.
Dobrze, nikt z was nie zapisał na którejkolwiek z plansz odpowiedzi jako Milan, bo Adam ma tutaj sugestię na markerze.
Nie wiem. A mam faktycznie.
Nie.
Milan.
Monaco.
Ściąga.
Monako.
Jest to Monaco, jak najbardziej.
2016.
2017, 25 milionów, więc Krzywy prawie, że idealnie z kwotą.
17.
Adam?
Ajajaj, ja niestety 18, więc
Ojej.
Więc poza, ale za klub, czyli 11 do
poza tym. Tylko za klub dostaję.
7.
7. I runda 10 do 8.
Nie, 8, bo ja dostałem za klub też.
I tutaj Justin Kluivert i jego transfer z Ajaxu do Kąt. I kiedy?
Mhm.
No, dobre pytanie.
Biorąc pod uwagę jego młody wiek, trochę tych klubów już odwiedził.
To prawda, to prawda.
Jest tak zwany globetrotter. To jest fajnie, bo jest spora szansa na to, żeby teraz trochę z punktami albo odlecieć, albo nadrobić.
Dwa kluby to mogą być. To może być tylko Lipsk albo Nicea. Nie wiem, który z nich. Co masz?
Kwotę pokaż.
10?
10, 20, Roma. Ty masz który rok? 17.
2017.
Jest to rok 2018, Roma, 17, 25, więc Krzywy 2 punkty, a ty, Adam,
Roma? O kurde. Byłem przekonany, że...
0.
Czyli z Romy był wypożyczany i tu, i tu.
Tak.
Te.
11 do 10. Robi się ciekawie, bo teraz przechodzimy do przedostatniej rundy, 11.
Ja pierdzielę. Dawaj.
A w niej Marcus Thuram i jego transfer do Gladbach.
O kurde, ja to sprawdzałem.
Sprawdzałeś, bo sprawdzałeś chyba moją grafikę, nie? Bo
Nie, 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 bo ja ten... Była plotka w styczniu, że on ma przyjść do United. Ale nie pamiętam, kurde, gdzie on był.
Nie, co ja piszę?
Krzywy musisz. Masz jeden punkt tylko straty do Adama.
Ja wiem, ale to jest trudne, to jest trudne, nie pamiętam.
No jest to trudne. Ale może ci się uda za kwoty, za kwotę i za rok.
No, wątpię, wątpię, ale czekaj jeszcze tylko ten klub.
Ja mam tylko podstawowy dylemat, czy on miał...
Nie, to jest strzał w klub, daj mi C.
Nie.
On miał 4- czy 5-letnią umowę z Gladbach. Wydaje mi się, że miał 4. Guingamp?
Jest to oczywiście Guingamp, więc tutaj brawo, ale jest to rok 2019 i
Tak, Guingamp.
Jest!
9 milionów, więc Krzywy dostaje za
Prawie.
A, tylko Z.
Ja też.
kwotę, a ty dostajesz, też zmieściłeś się, czyli komplet.
Zmieściłem się. Ja
3 punkty.
A,
wreszcie odbiłem się.
Niestety, tym samym okazuje się, że nie będziesz w stanie Adama
Adam wygrywa, tak.
że nie będziesz Adama w stanie dogonić. No ale dla formalności ostatnia runda i tutaj Edouard Mendy. I dokąd trafiał z Reims?
Czy jakkolwiek się to wymawia.
Kurde, nie wiem. Widzę klub, zapomniałem, jak on się nazywa. O Boże, widzę herb.
Buzia, widzisz?
Tak, czekaj. Kurde.
Z tego klubu trochę później do Chelsea, tak?
Tak.
Tak.
To już podpowiedziałem oczywiście, ale no założyłem...
Nie no, to wiedziałem, no.
W sensie chciałem, moją intencją było was zmylić i chciałem, żebyście tutaj wskazali Chelsea.
Nie, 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 nie. A, dobra.
Myślałem, że pomyślicie, że to jest do pustaka strzał.
Mhm.
No teraz przepraszam, jeżeli komuś zepsułem zabawę, ale tutaj chłopaki się zastanawiają, więc to też i była pewnego rodzaju podpowiedź.
Kurde, mam dylemat, mam dylemat. Ale dobra, zostawię pierwszą myśl. To chyba było wcześniej.
Okej.
Dobra, Ren.
Jest to Ren.
Ren, tak, Ren. I właśnie myślałem na 2017.
7,60, 19.
Ale 19 aż, to nawet źle myślałem.
Czyli obaj po 2 punkty dostajecie.
Jest, prawie kurczę idealnie z kwotą.
No, 7,6.
Wiedziałem, że tak za okolice tych pod 10 to podchodziło.
To co, chyba muszę przy okazji kolejnej edycji tego zmniejszyć margines do 2 milionów.
Będzie
Nie.
Bo przy tych małych kwotach się okazuje, że te 5 milionów to wiesz, to dość łatwo.
trudniej, to prawda.
To prawda akurat.
No, przy małych tak.
Nie przemyślałem tego. No dobra, dobrnęliśmy do końca. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli jesteście spragnieni quizów, to tak jak wcześniej wspominaliśmy, wbijajcie na nasz nowy kanał na Quizersów.
Fajny.
Quizy.
Tam rozrywka spoza świata piłki nożnej.
Żonglujemy rozrywkami różnego rodzaju. Różne formaty, różne pomysły, różne idee.
Piłki nie ma.
Nie ma piłki, chociaż pojawiają się akcenty piłkarskie.
Piłki nie ma. Przy
Akcenty są.
Akcenty są, no trudno, żeby nie było.
okazji miasto quizów były, tak. My widzimy się już jutro przy okazji CT, tak więc wszystkich spragnionych plotek transferowych zapraszamy już jutro.
Podajcie nieco więcej informacji o innych piłkarzach tym razem.
Do usłyszenia.
Siema.